Pasieka Górkowo, nasze pszczoły. Dziś nie wiem, który mamy, siedemnastego czy osiemnastego maja dwa tysiące siedemnastego rok. Wielu pewnie pszczelarzy ma taki dylemat, że bawią się jakimiś tam radełkami, nie wiedzą, jak sobie poradzić z praktycznie wtopieniem węzy i z naciągnięciem drucików. Ja najpierw pokażę, jak ja naciągam druciki. Tu jest co prawda naciągnięty drucik, ale jeżeli mamy go luźny, ten drucik jest luźny, nie za luźny, ja wiążę w ten sposób, że przekładam tu od dołu, zawijam z drugiej strony naokoło drucik ramki i jeszcze raz go wkładam z drugiej strony i tu go wiążę na dole. Tak zawijam naokoło. Jeżeli okaże mi się za luźny, po prostu tu drucik podnoszę do góry, bo jeden jest luźny, tu jest akurat naciągnięty. Robię taką pętelkę i zwijam go i już mam drucik naciągnięty w ramce. I co jeszcze ważnego właśnie, że nie mamy jak sobie wtopić ramki jakimiś tam radełkami, świeczkami się bawimy. Wystarczy nam stary akumulator, nie nadający się już do niczego, lekko podładowany. <clears throat> Podłączamy dwa przewody, obojętnie który biegun, i już możemy wtapiać sobie nasze rameczki. Ja tak mniej więcej pokażę, jak ja wtapiam. Jest to ramka warszawska poszerzana, węza taka, które mi zostały ścinki, odcinki jakieś, po prostu żeby jej nie przetapiać jeszcze raz. Ja robię sam węzę, żeby jej nie przetapiać jeszcze raz, to po prostu wykorzystałem sobie do wklejenia. Tu pokażę, jak ja to robię na naszej, na naszym akumulatorze. Siedzimy sobie na dworzu, na słoneczku. Mamy dwa bieguny. Akumulator trzeci. Kładę rameczkę. Tą węzę, jak już wspomniałem. No w ogóle węzę to daje skrawek taki dziesięć centymetrów, pięć centymetrów, ale tu, żeby już bardziej nie skracać, dotykam co drugi drut. Jeden sobie drucik i już nam idzie. Ten akumulator jest naprawdę bardzo słaby. Oj.
Dla ułatwienia możemy sobie dwa takie końcówki albo krokodylki wstawić. No i proszę bardzo, węza wtopiona. Dziękuję za uwagę. Pasieka Górkowo, nasze pszczoły. Darek, pozdrawiam wszystkich serdecznie. Jest to oczywiście pomysł podpatrzony od Rosjan, te wtapianie węzy, ale widziałem też i już nasi pszczelarze tak robią. Dodam co jeszcze, że wtopienie, wyciągnięcie z samochodu akumulatora i wtopienie sto węz do Dadanta, włożenie go do samochodu, nie ma żadnego problemu z uruchomieniem ponownym samochodu. Także jak widać, nie jest to zbyt mocno wyczerpujące dla akumulatora. O, i proszę bardzo, jest wtopiona, jest. No ja sobie kładę tam coś, żeby obciążyć, bez żadnych szablonów, bez niczego. Jak wspomniałem, tu jest węza dłuższa, używam paska. I to tak ma być. Pozdrawiam wszystkich i zapraszam do oglądania. Takie jeszcze dodanie do tej węzy, <clears throat> bo mam dużo zapytań, co ja dodaję do podkurzacza, żeby tam niby zadziałało na warozę. No więc tak, sobie kładę przed rozpalaniem gałąź jakiejś tam tui, obcinam kawałek. Nie wiem, czy to działa, czy nie. Mogę tylko tyle powiedzieć, że tu w tej pasiece tu mam chyba ponad siedemdziesiąt rodzin pszczelich. Nie znalazłem ani jednej warozy. Tu o, gdzieś był plaster, gdzie wydobywałem. Schowany taki plaster z ramką z trutowym samym czerwiem. I tam wszystko wydłubałem, wydłubałem widelcem. Ani jednej. Dodaję brzozę, coś mi ją ciężko uciąć. Tak na dno na razie podkurzacza, później jeszcze na wierzch dodam. Aha. No ale wiadomo, o co chodzi. Hubę dodaję, zaraz siekierkę przyniosę, siekierką może lepiej. Tu miałem taki inny nóż, bardziej ostrzejszy. Tam była tuja, tej huby trochę z brzozy, no trochę kiedyś, kiedyś tutaj zadymiałem tylko hubą z brzozy. O, to wystarczy.
Kwiat, kwiat sumiaka, octowca. Tak w całości go wrzucam. Trochę próchna. Nie wiem, co to za próchno jest, ale jest bardzo stara. Ona jest wyciągnięta z torfu. To próchno się bardzo dobrze pali. Próchna takiego dodaję. Troszeczkę. I to już rozpalam teraz. Z tą tują, z tym wszystkim. Aha, jeszcze dodaję też propolisu do takiego podkurzacza. To jest tak, nie pamiętam, zwłaszcza bardzo dużo pytań od jednej pani dostałem, co ja dodaję za specyfiki. Co jeszcze? Żeby mi się długo paliło, to jest kupione w sklepie takie gotowe paliwo do pieca. To jest dębowo-bukowe. One mi się bardzo długo pali. Nie wiem, czy jeszcze go można kupić. Ostatnio byłem, to już go nie było. Dodaję sobie te próchno, te próchno, ten, to paliwko. I znowu na te paliwko kładę tui. No, mam dwa rodzaje tui, taką jaśniejszą i taką. Tuja się będzie bardzo wolno wypalać, taką smu-, smołę da. Jak gdyby. No, mam nadzieję, że mi się to rozpali. To sobie jeszcze podmucham. To mam taki stary propolis zbierany gdzieś tam z wytopów. Nie za dużo, tyle to będzie za dużo. Trochę tego propolisu wrzucam do tego. O, rozpalam to. Znów sumiak. Sumiak czy octowiec. O, sumiaczek. Znów troszeczkę tej chubki dodamy.
O! Przecięło się na pół. Taka duża huba. Najlepiej jest takie młodziutkie zerwać, pokroić, one się wtedy ładnie kroją. Pokroić i ususzyć. Huba się długo pali. Coś tam warozy tępi. Na pewno dla mnie wystarczy, że jak mam podejrzenie, że jest, podejrzenie, nie podejrzenie, ale wystarczy, że jedna spadnie waroza, to już jest dla mnie sukces. Ktoś mówił, że a jedna spadła, czy dwie, czy trzy, to szkoda se dupy zawracać, tą hubą chodzić. E, jedna spadnie, to już jest bardzo dużo. A naprawdę spada po tej hubie waroza. Ja używam dlatego takiego paliwa, że ja rozpalam podkurzacz, to on praktycznie mi starcza na długi czas pracy. No i teraz miejmy nadzieję, że to mi się ładnie wszystko rozkopci. O. Przy okazji, jak się to rozpali, ładnie pachnie. Można zadymić ul jak nie wiem co. Można tu jeszcze dodać wrotycz. Takie te suche gałęzie wrotyczu. No ja tu nie mam pod ręką, musiałbym iść tam dalej. A bardzo daleko, bo z dwadzieścia metrów. Można dodać wrotyczu taką dobrą garść, szyszki nawet zwykłego świerku dodać też. To odstrasza, jak gdyby waroza. Zmienia przede wszystkim ten zapach dla warozy. Pasieka Górkowo, nasze pszczoły. Pozdrawiam wszystkich serdecznie i zapraszam na dalsze moje filmy. Może się komuś coś przyda, może nie. Tak po prostu kręcę, <laughs> aby kręcić. Do usłyszenia wszystkim.